Cześć, witajcie, jest niedziela, ja właśnie wróciłem z nabożeństwa. Z nabożeństwa, zgromadzenia, spotkania, czy jak to się tam nazywa, nie? My na przykład nie nazywamy tego mszą świętą. W różnych zborach się to nazywa, mówię, raz zgromadzenie, raz nabożeństwo, raz po prostu wspólnota, raz zebranie <laughs> świętych, tak, i tak dalej. Czym się to różni od tego, co się dzieje w Kościele rzymskokatolickim? Jest jedna podstawowa różnica, dla którego ja już nigdy nie będę uczestniczył w mszy w Kościele rzymskokatolickim. Ja mogę iść, nie wiem, do różnych dziwnych zborów chrześcijańskich, tak, ale w tym momencie dla mnie Kościół rzymskokatolicki, te spotkania niedzielne, tak zwane msze święte, nie są chrześcijańskie. Są odrzuceniem ofiary Jezusa Chrystusa, są czymś dziwnym po prostu. Czymś totalnie już dla mnie obcym. Nie twierdzę, że Kościół rzymskokatolicki nie wywodzi się z chrześcijaństwa, wywodzi się. Ma też swoje specjalne miejsce opisane w Biblii. Jak otworzycie 17-18 rozdział Apokalipsy, tam jest mowa o Babilonie, mowa o wielkiej nierządnicy, o mieście na siedmiu wzgórzach i tak dalej, i tak dalej, które upiło nierządem <laughs> królów ziemi. Jest tak o tym mowa. W każdym razie, czym się to różni? Punkt pierwszy i najważniejszy, i jedyny, jaki dzisiaj chcę poruszyć, to jest ofiara. Ofiara. My w Kościele chrześcijańskim gromadzimy się po to, żeby mieć ze sobą wspólnotę. Czyli tam, gdzie my jesteśmy, tam, gdzie dwóch lub trzech się spotyka, tam jest Kościół. To my się nie gromadzimy w jakimś budynku wyznaczonym. Nas nie obchodzi, czy to jest ten budynek, czy tamten, czy siaki, czy owaki, czy wyższy, czy niższy. To nie o to u nas chodzi, tak? Nie o to u chrześcijan chodzi. Chodzi o to, żeby się zgromadzić ze sobą, tak? Jest, wiecie, zgromadzenie, tak? I gromadzimy się ze sobą i tak dalej. Tam, gdzie dwóch lub trzech się spotyka, tam jest Bóg z nami. Tymczasem w Kościele rzymskokatolickim jest specjalne pomieszczenie, tak? I gromadzą się ludzie w tym pomieszczeniu. Nawet jeśli spotkanie nie jest w pomieszczeniu, to tak czy inaczej, nawet jeśli czasem jest msza na wolnym powietrzu i tak dalej, nie? Okej, ale cały czas jest jeden element, który jest totalnie bałwochwalczy i totalnie zaprzecza temu, co Jezus zrobił. Jest element ołtarza. Jest ołtarz i jest kapłan. Bez tego nie ma mszy świętej. Bez ofiary na ołtarzu nie ma mszy świętej. Tam się dzieje magia. Autentycznie, tam po prostu, nie wiem, ksiądz może być wywrotowcem, największym grzesznikiem i tak dalej, ważne, że jest namaszczony przez papieża, czy przez kogoś tam, nie? I on może odprawiać mszę świętą, nikt inny tego nie może zrobić. Żaden świecki, że tak powiem, choćby się, wiesz, przez świeckiego coś tam działo i tak dalej, świecki nic nie może zrobić. Zawsze musi być kapłan, który odprawi mszę i złoży ofiarę.
To jest totalne zaprzeczenie Biblii, bo jest napisane w Biblii, że Chrystus raz złożył sam za siebie ofiarę za nasze grzechy i tak dalej. A tutaj jest cały czas powtarzana ofiara. Tu się nie gromadzą ludzie po to, żeby mieć ze sobą wspólnotę, tak jak tutaj, no, wspólnotę świętych, tylko się gromadzą ludzie po to, żeby złożyć ofiarę Bogu. To był Stary Testament. W Starym Testamencie rzeczywiście Bogu były składane ofiary, które miały być cieniem rzeczy przyszłych, które miały prorokować Jezusa i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale odkąd się Jezus objawił i odkąd Jezus umarł za nas na krzyżu i złożył za siebie ofiarę, odtąd cały ten ołtarz jest totalnie niepotrzebny, bo to już się zadziało. Ta cała magia, która tutaj się dzieje, jest totalnie niepotrzebna. To już się zadziało. Nie ma czegoś takiego, nie ma, że jeden jest kapłanem, a reszta jest gdzieś tam. Wszyscy są, że tak powiem, rodem kapłańskim i królewskim i tak dalej. Taka jest prawda. Tymczasem Kościół rzymskokatolicki tak namotał, że to u nich cały czas jest. To u nich cały czas jest. Dlatego, jak powiedziałem, to i cała rzesza innych dziwacznych rzeczy. Ja nie twierdzę, że we wszystkich zgromadzeniach protestanckich, ewangelicznych, chrześcijańskich jest wszystko idealnie biblijne. No nie twierdzę. Jest napisane, że no nie wiem, przyjdą nauczyciele różni, dziwni i tak dalej, aby zwieść wybranych i tak dalej. Będą czasami głosić no nie takie rzeczy jak trzeba. Zgadza się. Tak jest napisane, inaczej Biblia by kłamała, tak? Ale no nie możemy zaprzeczać tej podstawie naszej wiery. O tym, co się dzieje w Kościele rzymskokatolickim, mówię, że Jan dostał objawienie, że coś takiego będzie, że będzie z miasta na siedmiu wzgórzach dział się wielki nierząd, miasta zwanego Babilonem. Mówią ludzie, że Piotr był w Rzymie. Nie wiemy, czy był w Rzymie tak naprawdę. Nie ma. Wiemy, że się tam wybierał w tamte okolice, nie? I tak dalej. Ale jeżeli był w Rzymie, jeżeli to jest prawda, że był w Rzymie, to otwórzcie listy Piotra. I otwórzcie listy Piotra i sprawdźcie jego pozdrowienia. Sprawdźcie, co on tam napisał, nie? To są dwa listy w Biblii, otwórzcie. I on tam nie napisał pozdrowienia z Rzymu. On tam użył innej nazwy. Użył nazwy miasta Babilon. Z tym, że miasto Babilon wtedy nie do końca istniało, bo tam były ruiny raczej. Więc raczej w tych ruinach nie był, tylko był w jakimś innym mieście, które nazywano wtedy Babilonem. Raczej to był Rzym po prostu, tak? I tak samo Jan w Apokalipsie w 17-18 rozdziale też opisuje pewne miasto zwane Babilonem, zwane Wielką Nierządnicą na siedmiu wzgórzach. I Bóg tam mówi, ludu mój, wyjdź z niej. Jeżeli lud Boży, jeżeli jesteś gdzieś tutaj, tak, to Bóg do ciebie mówi, ludu mój, wyjdź z niej. Wyjdź z tej wielkiej nierządnicy, wyjdź z tego wielkiego nierządu, bo to nie ma sensu po prostu, abyś nie miał udziału w grzechach tego. Kurczę. Jak to mówią kurczaczki, nie?
Wiecie, po co ja to mówię? Po to, żeby was wyzwolić z tego. Wyzwolić z tego bagna. To jest pijaństwo kłamstwem po prostu. Nie wiem, czy zdajecie sprawę, nie? Kościół rzymskokatolicki jest instytucją, która od początku jest kłamstwem. Tam nie ma nic innego po prostu. Sam początek, nie? Łuk Konstantyna. Konstantyn zwyciężył pod bitwą teoretycznie pod znakiem krzyża, tak powiedział, nie? Tylko powiedział to chyba zdaje się 10 czy 8 lat po tej bitwie, że on zwyciężył pod znakiem krzyża, nie? Jest łuk Konstantyna postawiony, taka, wiecie, taki łuk triumfalny na zwycięstwo w tej bitwie, której on teoretycznie miał pod znakiem krzyża zwyciężyć, tylko wiecie, na tym łuku nie ma znaku krzyża. W łuku nie ma znaku krzyża. Był łuk zbudowany na zwycięstwo po tej bitwie i wtedy nie było mowy o tym, że on zwyciężył pod znakiem krzyża. Dopiero później taką bajkę wymyślił, że zwyciężył pod znakiem krzyża, że Jezus mu tam dał zwycięstwo i tak dalej. Od tego momentu się jakaś Ewangelia sukcesu zaczynała, że pod znakiem krzyża się wygrywa bitwy i tak dalej, wojny, zabija się wrogów i tak dalej, i tak dalej. Ewangelia Jezusa, nie? No. Od tamtej pory tak to powstało, nie? Zresztą i sam Konstantyn stał się pewnego rodzaju głową Kościoła. Mało tego, on nawet nie był chrześcijaninem. Nie był nawet tym katolikiem, którego stał się głową, tak? On był zwykłym poganinem. Dopiero tuż przed śmiercią się ochrzcił i to jeszcze nie jako katolik. Od takiego kłamstwa zaczyna się ta historia. Tak? O tym, że Konstantyn zgromadził wielki kościół katolicki i tak dalej. Od czegoś takiego się zaczyna ta historia. Później jest tylko gorzej. Później jest tylko <laughs> gorzej. Naprawdę jest tylko gorzej. Otwórzcie oczy, ludzie. Jak coś, co się zaczyna od takiego kłamstwa prostego, nie? Może mieć jakieś ręce i nogi. Potem jest cała ta, nie wiem, kolejna sprawa, kolejne kłamstwo. Sprawa z donacją Konstantyna. Piszcie sobie, co to jest donacja Konstantyna i tak dalej. Kłamstwo, papier spreparowany, przez który przez lata, wieki ten kościół oszukiwał królów. Oszukiwał królów, bo tam było napisane, że Konstantyn daruje wszystko kościołowi i tak dalej, w związku z tym wszyscy teraz macie być podlegli kościołowi, nie? Ale to był spreparowany papier. Zwykłe oszustwo, na podstawie którego ten kościół rzymskokatolicki oszukiwał królów ziemi. Ale dlaczego tak się dzieje? Bo ludzie są pijani kłamstwem dzisiaj. Ludzie chcą być pijani kłamstwem. Ludzie nawet jak wiedzą, że zostali oszukani, to jest spoko. Skoro ludzie od Boga mogą tak oszukiwać, cały świat tak naprawdę, nie? To czemu my nie? Patrzcie, co się dzisiaj dzieje w polityce, nie? Patrzcie, co się dzieje w narodach, nie? No ludzie kłamią swój naród, jedni kłamią, drudzy i tak dalej, nie? No, nikogo to nie obchodzi. Bo przecież skoro największa instytucja od Boga kłamie, to my też możemy. Możemy być pijani kłamstwem. Obudźcie się, ludzie, nie? To jest takie, wiecie, skoro Poszła taka inicjatywa, to kłammy w imieniu Boga, nie? To teraz wszyscy kłammy, nie? Przecież nic nam za to nie grozi, nic się nie stanie i tak dalej, nie? Przeczytajcie ten 17, 18 rozdział, co się stanie z tym kościołem, co się stanie z Wielką Nierządnicą. I to się stanie, tak jest napisane, nie? Tak jest napisane, mało tego, jak się popatrzy geologicznie, tam jest napisane, że zostanie wrzucone jak kamień w wodę, nie? To miasto, nie? Jak się tak geologicznie popatrzy na to, gdzie jest ten Rzym i gdzie te Włochy i tak dalej, co się tam dzieje geologicznie, to jest bardzo możliwe, że to w ciągu godziny może spaść w wodę. Tak swoją drogą, nie? Ale to mniejsza o to. W każdym razie obudźcie się. Nie da się zbudować czegoś na takich kłamstwach. Po prostu. Nie da się. Ludzie narzekają na polityków, że jest kłamstwo. Narzekają na biznes, że jest kłamstwo. Wszędzie, oszustwa, wszędzie. Wróćmy do prawdy, po prostu. Wróćmy do prawdy. Prawdą jest Jezus, tak? I nie ma prawdy poza Nim. Nie ma prawdy poza Nim. Jeżeli się do tego wróci, to się zaczyna po pierwsze w życiu wszystko prostować, a po drugie też w okolicach wszystko prostować, nie? Jesteśmy przyzwyczajeni przez Kościół rzymskokatolicki, że można robić coś w imieniu Boga i można jednocześnie kłamać. Mało tego, że no już nawet nie tylko w imieniu Boga, tylko przypatrzcie się, ile kłamstw poszło przez ostatnie wieki, tak? Przez ostatnie, nie wiem, przez ostatnie <laughs> lata, ile kłamstw, nie wiem, no, od najprostszych rzeczy, nie wiem, typu, że kłamali, że kawa wypłukuje magnez, tak? No, żeby sprzedawać tam preparaty z magnezem czy coś innego, nie? No co się okazało? No, okazało się, że rzeczywiście kawa wypłukuje magnez, jednocześnie dostarczając znacznie więcej magnezu niż wypłukuje, nie? Ale tego już nikt nie zauważył. To było kłamstwo spreparowane przez jakiś tam koncern jeden, drugi i tak dalej. Takich najprostszych rzeczy. I ludzie nie mają za to kar. Nie ma. Nie ma za to kar, nie? Nie ma, nie będzie. Tak ludzie żyją. Tak ludzie żyją, bo ludzie są pijani kłamstwem. Jest pijaństwo kłamstwem. Nie wiem, czy to... Ja dopiero wtedy zrozumiałem, w czym ja żyję. Jak to otworzyłem to 17-18 rozdział Apokalipsy. Aha, to dlatego tak mi się wszystko w głowie nie układa, skoro wszyscy dookoła, łącznie czasem ze mną, też muszę z tego się upomnieć i tak dalej, jesteśmy pijani kłamstwem, nie? Trzeba się, że tak powiem, wytrzeźwiałkę zrobić, nie? Wytrzeźwiałkę zrobić. No niestety wychodzenie z uzależnienia, bo pijaństwo to uzależnienie jest dosyć trudne. Sam to przechodzę na sobie, przechodziłem. Wiem, że to jest dosyć trudne, ale trzeba z tego wyjść, trzeba się otrząsnąć po prostu, nie? Trzeba się autentycznie otrząsnąć. Koniec z ofiarowywaniem, z ponownym ofiarowywaniem Jezusa na stole, tak? Koniec. Jeżeli uczestniczysz w ponownym ofiarowaniu Chrystusa na stole, to znaczy, że nie przyjąłeś ofiary Jezusa. Po prostu. Bo jak możesz ponownie ofiarować Jezusa, jeśli On sam siebie ofiarował za grzechy i On już to raz zrobił, dokonał? Nie da się tego powtórzyć, nie da się zrobić jakieś... To już się dokonało. Popatrzcie na tego łotra na krzyżu. Czy on uczestniczył w mszy świętej? Nie.
Popatrzcie na apostołów, czy oni uczestniczyli w mszy świętej? Oczywiście, jak otworzycie historyczne książki jakieś katolickie, to tam takie bzdety są popisane, że to się w głowie nie mieści. Tam jest opisane, że oni od początku organizowali mszę. Naprawdę, nie? Że to już apostołowie mszę organizowali sobie, nie? Ja takie rzeczy czytałem gdzieś na internecie, nie? Jakaś katolicka historia zmyślona, nie? Sprawdźcie sobie list do Diogneta. Było coś takiego, nie? List do Diogneta. I tam jest opisane, jak to chrześcijaństwo wyglądało wtedy, jak te początki chrześcijaństwa wyglądały wtedy. I tam nie ma nic o mszach świętych, nie ma nic o takich rzeczach i tak dalej. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma. To jest, chrześcijaństwo to jest pojednanie się z Bogiem, powrót do tego, do czego jesteśmy stworzeni. To jest coś zupełnie innego. Jest wspólnota świętych, tak? Jest, owszem, łamanie się chlebem, robienie tej pamiątki, tak? Czyli pamiętania, wspomnienia, uznanie Jezusa za baranka, bo to się działo wtedy tym kielichem, tak? Ten kielich to był, to już też mówiłem na kanale, ale ten kielich to był, symbolizował krew baranka, tak? Która miała być dla Eliasza, tak? I tak dalej. Jezus powiedział, że to jest moja krew, czyli powiedział im, ja jestem tym barankiem. To się działo podczas Paschy, podczas wieczoru sederowego. Poczytajcie sobie o tym. To jest tak, słuchajcie, proste, logiczne, nie ma tu żadnego po prostu, to jest tak wszystko złożone i nie ma tu nic po prostu, żeby poprzekręcać. A jednak poprzekręcali i przyklaskują. Nie? To temu poprzekręcaniu. Dlaczego? No bo jeżeli ludzie od Boga mogą takie przekręty robić, to my też. I w tym żyjemy. Słuchajcie, w tym żyjemy. Jeżeli, nie wiem, jesteś politykiem, czy się tam kiedyś pchasz, czy będziesz się do tego pchał i tak dalej, to wiedz, że tam się nic nie naprawi, póki nie będzie wszystko oparte na prawdzie. Póki żyjemy w świecie, gdzie przyklaskujemy kłamstwu i kto z nami, ten jest, kto kłamie z nami, ten jest nasz, nie? Na kogo mamy jakiegoś haka kłamliwego, czy coś tam i tak dalej, to jest nasz. No to wszyscy jesteśmy więźniami. Kogo? Szatana. Po prostu, nie? Po prostu szatana. Dokładnie, nie? Tak samo jest często też z psychicznymi problemami, nie? Że wiecie, a ja tam sobie mogę tu grzeszyć, tam grzeszyć, jest wszystko okej. Tak naprawdę z każdym grzechem wchodzisz pod panowanie szatana, nie? I dzieje się coraz gorzej z psychiką i ze wszystkim i tak dalej, nie? Więc trzeba się naprostować te wszystkie rzeczy. Okej, tyle, że tak powiem, niedzielnych przemyśleń, ale naprawdę, wiecie, ja żyłem, zanim ja trafiłem do jakiegoś zboru protestanckiego, chrześcijańskiego i tak dalej, ja żyłem święcie przekonany, że tam się dzieje mniej więcej to samo, tylko troszkę inaczej, nie? To jest zupełne kłamstwo. To jest katolickie kłamstwo. Tam to jest katolickie kłamstwo jeszcze u nas w Polsce prawnie że tak powiem, spisane w kodeksie kanonicznym, tak? Gdzie tak naprawdę Kościół rzymskokatolicki występuje jako jedyny prawidłowy kościół chrześcijański i nic innego nie może być, mogą być tylko heretycy, odstępcy, apostaci i tak dalej. Nie może być nic innego oprócz tego jedynego. A to jest jedno wielkie oszustwo. To jest jedno wielkie oszustwo. Zgłaszacie się też do mnie i mówicie, ej, ale popatrzcie, przecież w Kościele katolickim też są, tam się cuda dzieją, też są jakieś spotkania w tych odnowach w Duchu Świętym i tak dalej. Ale wiecie co, jak się pogada, jak się już pozna tych ludzi, którzy prowadzą te odnowy w Duchu Świętym, to bardzo często oni doskonale wiedzą, jaka jest różnica. I doskonale te osoby często sobie zdają sprawę, że Kościół katolicki robi dużo rzeczy nie tak. Doskonale sobie z tego zdają sprawę. Do pewnego czasu biskupi i tak dalej wyrzucali takich ludzi prędzej czy później z Kościoła katolickiego. Tu w Krakowie jest na przykład taki kościół, który w ten sposób powstał. Był po prostu odnową w Duchu Świętym i w pewnym momencie przynieśli im obraz maryjny, jakiś biskup, i kazał im się klękać do tego obrazu, czy coś tam robić, nie? I oni odmówili. Oni odmówili, no i ich wyrzucono po prostu jako odnowę w Duchu Świętym i powstał jakiś tam zbór, nie? Więc to jest jedna taka historia, ale od pewnego czasu już nawet to już nie przeszkadza Kościołowi katolickiemu. Kościół katolicki jest tylko po to, żeby zgromadzić, czerpać z tego jakieś zyski, jakieś uprzeć się, że jest jedynym wybranym. Nie wiem, po prostu tam już są idee takie, że to już dla mnie już przekraczają moje zdolności pojmowania. Więc od pewnego czasu nawet to nie przeszkadza, ale jak się nawet rozmawia z tymi jakimiś liderami i tak dalej, to mówię, oni wiedzą, jaka jest różnica, ale oni nie wychodzą, bo oni mają takie twierdzenie swoje, że oni dzięki temu, że są w Kościele rzymskokatolickim, mogą dotrzeć do większej ilości ludzi. Oni znają tę różnicę, wiedzą, że tam jest wszystko nie tak, ale tu mogą dotrzeć do większej ilości ludzi. I że oni taką specjalną misję mają, nie? Że dotrzeć do większej ilości ludzi. Ale to jest nieprawda. To jest ich, że tak powiem, nie wiem, wolę nie wiedzieć, tak? Ale to nie robi tego, że oni docierają do większej ilości ludzi. Oni tym, co robią, jak się porozmawia z tymi ludźmi, to oni jedynie utwierdzają, że Kościół katolicki jest słuszny. Skoro tacy wielcy ludzie, tacy tak blisko Boga ludzie są w Kościele rzymskokatolickim, to oni utwierdzają tą swoją osobą, że Kościół katolicki jest okej, nie? Zamiast docierać do większej ilości ludzi, to utwierdzają, że to jest okej, że ponowne składanie ofiary Jezusa jest okej. Przykładowo, nie? Wiecie, ja mówię, nie powiem, że w kościołach protestanckich jest wszystko super, ale wiecie, żaden z tych kościołów protestanckich nie zasłużył sobie na dwa rozdziały w objawieniu, na dwa rozdziały w Apokalipsie. No nie zasłużył sobie, nie? Po prostu sobie jakoś dziwnie nie zasłużyli. Może jakiś tam nierząd w jakimś kościele się czasem odbędzie i tak dalej, ale na takie rzeczy sobie po prostu te kościoły nie pozasługiwały. Jednakże ten kościół sobie zasłużył.
Okej, trzymajcie się i pamiętajcie, otwórzcie 17, 18 rozdział Apokalipsy i przeczytajcie tam te słowa, które tam są. I jeżeli się twierdzicie jako lud Boży, to tam jest napisane: ludu mój, wyjdź z niej, abyś nie miał udziału w grzechach jej. Udział w grzechach to jest podpadanie pod panowanie szatana. Po prostu. A jeśli chcesz być pod panowaniem szatana, proszę cię bardzo. Proszę cię bardzo. Ja wiem, że ja mam wolność w tym, że w tego przestałem uczestniczyć i mówię wam, warto to zrobić. Wiem, że to kosztuje. Wiem, że niektórych to kosztuje i to prześladowane w rodzinie i tak dalej, ale prędzej czy później jest wolność. Naprawdę wolność, bo wolność od grzechu to jest wolność od grzechu po prostu. To jest przejście pod panowanie Jezusa Chrystusa. Okej, trzymajcie się, miłej niedzieli.